Sprzęty załadowane. Kaski. Kombinezony. Inne rzeczy. Jedziemy do Tomka.
E, przede wszystkim wielkie podziękowania dla teściowej za to, że udostępniła nam tutaj miejsce na zimowanie naszych motocykli.
Dla tej pani, tak jest. <laughs>
Teściowa pani Bożenka inaczej e, jest tutaj naszym magazynierem zimowym i pilnuje nam maszyn.
Przestań, przestań.
Mm.
Łe! To jak nie śpi, bo...
Baj... To Bailando. <clears throat> A ty masz, ty masz duży ten akumulator, uwaga. Pierwszą maszynos, los maszynos jest.
Ty, ja mam taki sam jak ty, gościu. Właśnie takie postawiłem, że ten nie który mój.
No, ten jest mój po lewo.
Troszeczkę niższy masz, ale pewnie dlatego, że zmieniałem. Dobra, jak?
Co robiłem?
Zmieniałeś?
Jak zmieniałem?
Nie chyba się tego?
Nie.
Nie wiem, co obejmuje ta kamera, ale e, jest wspaniale.
Jest, jest akumulator już jest. Cześć. Uwaga.
Pięknie, na wtrysku to będzie inaczej. Jak mi wczoraj ją wstawił. Nie, nie, na razie nie wolno.
Dobra.
Musi się rozgrzać, bo to wiesz.
Ten się kręci.
Jak się rozgrzeje, to trochę poekscytuje, nie? To do zobaczenia niebawem.
Let's go.
Nie wkręcajcie tam za mocno.
<laughs> Po co ci ta bluza w ogóle? Po co ci ta bluza? Masz telefon?
Mamy.
Zrób fotkę, wyślij Rudemu. Ty, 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 niech mu troszeczkę żyłka yy, skoczy. Citos, no Cito!
On się na tym.
No po co? A, bo ty no to na bocznej sobie postaw.
Co?
Na bocznej sobie postaw.
Postawię sobie. Ja wolę go stawiać na tym kole.
Tak?
No i też nie przekonam.
Okej. No i ale jak nikt nie zadzwoni, to ja go nie sprzedaję. <laughs> A po co?
Kurwa, no jednak ten M C jest ładny.
Uniejówek. Ciekawe, jakie będą wrażenia z tego filmu, bo mam mikrofonik tutaj taki z gąbeczką, taki wiatro...
A, taki specjalny zrobiłeś.
Taki wiatr, wiatropylny taki.
Cześć, to my. To ja też.
To ja Tomasz.
Ale to jest takie pro już teraz.
Teraz jesteśmy trochę pro.
Nie ma fajne
Nie ma przybliżenia ta kamerka takie, żeby robić. Muszę zrobić przybliżenie na firmie.
Co?
Nie ma takiego przybliżenia, bo tam nie mam gdzie tego trzymać, więc trzymam sobie to po prostu.
Nie no, ja też może nie, ale ty masz kufer, ty. Już nie, tam coś
Pięknie, no. Co?
tam nie, to tam nie, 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 tam była tam
Wiem, wiem, bo byłem.
jest bilet na pewno i masz takie.
No kurwa, mnie to wiesz, rę, ręką to, to, a tak jakbym go puścił sobie tutaj dołem, cyk, a to by mi tylko wystawał, to bym sobie go tylko... Nie no, pamiątka musi być, no. No więc tak, mamy tutaj znaleziono moto przez koalę. Jedziemy go zaraz Zobaczyć. Cena jest very nice. Dobra, cena nie pokazuję. Aha. Mm. Pierwszy właściciel w Polsce. Rok siedemnastym sprowadzony do Polski. Podgrzewane manetki, prawie nowe opony, akcesoryjny tłumik, wersja sto trzydzieści po lifcie jest, sześćdziesiąt pięć tysięcy przejechane, nie działa A B S, ale A B S jest do ogarnięcia. Także czekamy, z... czekamy na Marcinka, przyjeżdża z przyczepką i lecimy. Idę jeszcze kupić nam po jakimś e, kebabie na drogę. Rudemu fajeczki. No co, jakiś energetykos, żebyśmy nie padli po drodze, bo pewnie nam się trochę zejdzie. No jedziemy, no by nie padało tylko. Zakupiłem zestaw podróżnika. Oho, mamy przyczepos.
No taka pojedyncza ten.
Siema, mordka. Jedziemy trasą już. Także jeszcze tylko dwie godziny i na miejscu. Kierowca, powiedz dwa słówka. Jak kupimy czy nie kupimy?
Prawdopodobnie kupimy, ale nie ma co się aż tak napalać.
Czyli może kupimy, może nie kupimy. W każdym razie...
Ale tak, głosy są za tym, że jednak kupimy.
Czyli trzymajmy się, że, że kupimy.
Mój głos.
Dobra, jesteśmy po zakupie. Pacjent zakupiony to jest... Mało go widać, ale kupiliśmy cacuszko. Jak tam, panie kierowniku?
Bardzo dobrze. Zadowolony z zapięcia motocykla. Także na spokojnie, wszystko pod kontrolą, tak jak ma, miało być pod, w planach, także gitarka. A, a ty jak uważasz?
Jedziemy do domku.
Mocno zapięty motocykl na przyczepie?
No ja... Mo, nic go nie ruszy.
No to dobrze.
Nawet, żeby nie wiem co. <laughs> Jadymy. Zaparkujemy jeszcze? Co to tam stoi? Co to tam stoi pod tą plandeką? Chyba musimy iść zobaczyć. Tu jest bufet. To są części. To jest pacjent.
Tomek, tak wygląda mój motocykl. Tu jest główny winowajca tego wszystkiego.
Ale to lepiej wygląda, nie Tomek? Tak, teraz jest taki oryginalny.
Taki, ne- taki naked trochę jest.
Oryginalny taki jest.
Tu jest winowajca, to jest pompa. Marcinek, jak tam idą postępy prac?
No wszystko już wybebeszone, teraz zostaje ponowne odpowiednie skręcanie i będzie dobrze.
Czyli z gór, z górki już mamy.
No powiedzmy.
<laughs> Super. No i niestety, jak się nie ma w głowie, to trzeba zasuwać do sklepu po izolację. Taki mały brak niby podstawowej rzeczy, a jednak zapomniałem. Zasuwam. No to robimy testa. Robimy test, czy hamulce. O, tyle godzin robimy.
To podwiesić.
Dobra, to się, to się ten. Dobra, to ja idę otwierać bramę, a ty pal maszynu. dwanaście godzin później. Marcin, jak ci dzisiaj poszło, powiedz?
No gitara chyba ogarnięte. Trzeba ten posprzątać zabawki i tyle.
Sprzątamy zabawki, yy, robimy już czternastą godzinę. Yy, Niunia poszła już spać. Zbieramy burdello bum bum i lecimy do domu. Nara.